Cześć, hej, witajcie, ja jestem Leśny i to jest odcineczek z BlockStarPlanet, bo jest nowa aktualizacja, jest nowy Nexus i ogólnie nagrywam to dlatego, że udało mi się zdobyć kacze butki, zaraz je odbierzemy i chciałbym wam ogólnie pokazać, jak wy też je możecie dość szybko zdobyć, tak. Jakby ktoś nie widział Nexusa, to on wygląda tak, jest nawet ładny. Ogólnie jeżeli chcielibyście więcej filmików z BlockStarPlanet, to zostawcie łapeczkę w górę i jakiś komentarz. Obiecuję, że nie będę przenosił się na BSP, po prostu uznałem, że chciałbym coś nagrać takiego, bo wczoraj na live zdobyłem wszystkie 6 tych nugatowych jajek. No dobra, odbierzmy jajka, które mi brakowało ogólnie. Zacząłem to nagrywać i okazało się, że nie mam właśnie lukrecjowych jajek i <laughs> musiałem przerwać nagrywanie, ale tak, jak widzicie, mam wszystko potrzebne do stworzenia tych kaczyk nóżek, to stwórzmy to i zobaczmy, jak to wygląda w ogóle. <laughs> O Boże. Ej nie, no fajne nawet są te butki. <laughs> Leśna kaczka z czarno-fioletowymi nogami. Okej, dobra, więc bez przedłużania chciałbym wam pokazać, gdzie są pierwsze te jajka nugatowe. Więc do pierwszego jajka jest tutaj kluczyk, jak widzicie jest tu żółty klucz, a brama do tego klucza znajduje się... Ogólnie jak jesteście tutaj, tu jest ta droga złota do Zigiego, to brama jest tu i tam wchodzicie i macie ogólnie żółte pierwsze jajeczko, dość proste. Ogólnie do reszty jajek, jeszcze są 3 jajka w normalnym Nexusie. Do reszty jajek, żeby je zdobyć, będziecie potrzebować zmniejszającego eliksiru. Tutaj nawet jakiś stoi, więc tak, używacie taki zmniejszający eliksir i na przykład tutaj jest kolejna brama czerwona. Używacie go i sobie skaczecie tak podwójnym skokiem, czy tam pojedynczym, pod bramą skaczecie, dopóki wam te jajko zza bramy się nie zbierze. Ja tak robiłem z każdym jajkiem z Nexusa, prócz tego żółtego i oczywiście mi się udało. Czasami musiałem 2 razy się pomniejszyć, ale zawsze możecie spytać kogoś bardziej doświadczonego, czy ma ten eliksir i czy by wam nie postawił i wtedy sobie skaczecie, aż nie zdobędziecie tego jajka. Więc tutaj jest czerwona brama, jeszcze wam pokażę, gdzie jest fioletowa oraz niebieska. Tutaj obok tego słodkiego królisia jest fioletowa brama, więc robicie to samo, pomniejszacie się i skaczecie, skaczecie, póki wam się jajeczko nie zdobędzie, a ostatnie jest tutaj. Pod tym mostem idziecie do wody i tutaj jest niebieska brama. Ogólnie niektórzy mówili, że to pomniejszanie nie działa pod wodą, ale ja to testowałem, jest dużo trudniej zdobyć to jajko, lecz mi, jak widzicie, się udało, bo nie mam tam klucza, ale jajko jest zdobyte. No i ogólnie tutaj skaczecie sobie pojedynczym skokiem, albo po prostu pływacie przy bramie i liczycie na to, że wam to jajko jakoś zbierze. Mi zebrało i dla wielu innych osób też, więc da się, tylko musicie próbować. Jak za pierwszym razem nie wyjdzie, to za drugim na pewno się uda.
I teraz idziemy do świata VIP. Tak, niestety, żeby mieć te kacze łapki, to też musicie iść do świata VIP, bo tam są dwa jajeczka, no to jest trochę przykre. Ale tak, jeżeli macie VIPa, to wam pokażę, gdzie są te jajka w świecie VIP. Tutaj już możecie znaleźć te klucze. Jak tutaj macie imprezę, <laughs> to pod imprezą macie tutaj wejście i tu jest fioletowy klucz, jak widzicie. Tylko musi ktoś wam dać pomniejszenie, albo wy musicie i sobie tam wchodzicie. Ogólnie znalazłem tą dziurę z czerwonym kluczem. Ona jest dokładnie tutaj pod tymi schodami. I tak, żeby go zdobyć, musimy tutaj wejść ogólnie. Idziemy dalej, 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 dalej. No halo. I tutaj przez te ogniste coś przelatujemy i wtedy jesteśmy na górze. I tutaj jest taki mały pokoik, możemy sobie zebrać ten czerwony kluczyk. No i już mamy dwa klucze ze świata VIP, to nie było akurat trudne, świat VIP był prosty. Jeszcze znaleźliśmy tajemnicę, jakby ktoś nie wiedział jeszcze raz, gdzie jest ta tajemnica, to musicie przy tej szybce polecieć tam po prostu do góry. I wybrać, no jeden z tych portali będzie działać, sami zobaczycie który. I teraz tak, gdzie są te bramy? Tak, bramy są ogólnie tutaj, jak macie to wejście, łatwo wam to będzie znaleźć, bo ogólnie to wejście jest bardzo duże. O, możecie sobie wejść, zebrać jajko. Fioletowego na razie nie zbiorę, bo nie mam sprayu pomniejszającego, żeby wejść do tamtej dziury. Albo chociaż zobaczymy, ogólnie wszystkie spraye wymarnowałem wczoraj. Może ktoś na górze stawia. Napiszmy im, czy ma ktoś spray. Ma ktoś pomniejszający spray? O, może ktoś będzie miły, tak. Podchodzicie tutaj do grupki ludzi, pytacie się, czy ktoś ma spraya. Może ktoś mieć, może ktoś nie mieć. Chyba źle napisałem spray, ale ci. W ogóle co to za imprezka jakaś? O co chodzi? Tu jakieś torty stawiają. Ja mam leśny. Napiszmy. Postawisz? Tak, jesteśmy koło bram. Ja wam chcę to zademonstrować ogólnie, że da się zebrać te jajko. O, Brares, Brares, widzicie? I tak, poproście ogólnie o słupkę. O, wypróbuj mnie. Tak, prosicie o słupkę i skaczecie, ojej. <laughs> Tam w ogóle ktoś ten wszedł. No i tak skaczecie, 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 aż się ogólnie uda. To jest dość czasochłonne i trudne, <laughs> ale uda się na pewno w końcu. No ja tak robiłem na live'ie, około godziny mi zajęło, albo pół godziny, no tamta wchodzi.
Dobra, mamy takie szczęście, że spray jeszcze się nie zmarnował. I dobra, zamiast skakać tam, to po prostu wam zademonstruję, jak się zdobywa ten klucz z tej dziury. Ja już swoje przemęczyłem i przeskakałem, to wasza kolej. Pokazałem wam, jak to robić. Niestety jest to dość czasochłonne, ale jak nie macie spraya, to zawsze ktoś wam pomoże albo będą po prostu gdzieś stać, jak jest teraz ten event. No i dobra, mam już ten klucz, bo sobie po niego poszłem. I teraz sobie wchodzicie tutaj, tururururu, i macie kolejne jajeczko nugatowe. Więc robicie tak ze wszystkimi jajkami. W świecie normalnym niestety jest tylko ten jeden kluczyk za króliczkiem, tak jak wam na początku filmu pokazałem. Więc no powodzenia wam wszystkim, mam nadzieję, że wam się udaje zdobyć. I teraz pokażę wam, gdzie najszybciej te jajka zdobywać. Ogólnie czerwonych jajek potrzebujemy aż 50, więc żeby je zdobyć, to po prostu poszłem tutaj i wpisałem woda, bo one są pod wodą. No i była ta mapa, ogólnie tam nawet sporo osób gra, więc te jajeczka też się pokazują po czasie. I sobie po prostu pływacie w tej wodzie i szukacie czerwonych jajek. To jest cała filozofia. Tutaj zawsze ktoś pływa i sobie pływacie, pływacie i szukacie tych jajeczek. Oczywiście możecie, nie wiem, przechodzić jakieś parkury podwodne czy coś. No, ktoś napisał, że mało truskawek, ale no, na parkurach też na pewno uda wam się zdobyć przed wydarzeniem. Więc no, tutaj macie truskawkowe jajka, nie będę przedłużać. No, musicie się troszeczkę naszukać ich. Ja szukałem, nie wiem w sumie ile, ale troszeczkę tak. Dobra, pokażę wam u Zigiego wszystko. Miętowe jajka to ogólnie możecie zdobywać też na parkurach. Karmelowe tak samo. Karmelowych to akurat jest chyba najwięcej, tak samo jak miętowych, więc je to na parkurach zdobywałem. Co chodzi o lukrecję, to chyba jest ich dość mało na parkurach, bo pojawiały się one w niebie, więc byście musieli się zabijać na parkurze i skakać w niebo. Ale ja je zdobyłem szybko na świecie VIP i w sumie zajęło mi to 10-15 minut, więc ogólnie jak będziecie chcieli zdobyć lukrecjowe jajka, to musicie iść gdzieś tam, gdzie jest niebo i możecie latać, najlepiej ogólnie. Truskawkowe to pod wodą, te miętowe i karmelowe to w sumie wszędzie, a nugatowe to wam pokazałem, jak je odebrać, więc no. To by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się taki filmik spodobał. Tak, mamy kacze butki i jest super, w ogóle leśny. Nigdy nie zrobił wydarzenia na BlockStarPlanet, a tutaj na live'ie uznałem, że zrobię i zrobiłem. Więc też zapraszam was na live'y, bo tam często dużo się dzieje i robimy różne fajne rzeczy. Napiszcie, czy chcielibyście więcej BlockStarPlanet, a już się będę z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!